Błogosławieni cisi, błogosławieni, którzy pragną i łakną sprawiedliwości, błogosławieni, miłosierni, i błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Dla nich będzie Królestwo Niebieskie. Kazanie Jezusa Chrystusa na Górze jest do dnia dzisiejszego, Szanowni Państwo, perfektus vite. Pewną perfekcją życia chrześcijańskiego, która dla nas tu na Ziemi, dla słabych ludzi, dużo słabszych niż Jezus Chrystus, jest często nieosiągalna. Stanowi ten horyzont, do którego jako chrześcijanie i jako katolicy chcemy się zbliżać każdego dnia, wiedząc, że przez życie będziemy szli upadając. I wstawając, ale wciąż wczytując się w słowa Ewangelii, w Pismo Święte i dążąc do tego, aby świat był lepszy, był pełen miłości, pełen miłosierdzia.